Często też pytacie, dlaczego moderuję, czy też kasuję komentarze. Słuchajcie, ja tego nie robię. To ktoś robi za mnie. To robi ktoś, kto nie jest bezpośrednio z tym wszystkim związany, bo ja tego już nie mogę czytać, więc nie czytam. E, więc wszystkie komentarze, które... Zresztą pokażę wam tutaj parę przykładów, to są właśnie tylko te... Chciałam mieć kilka przykładów, żeby wam pokazać, więc tutaj wam wrzucam. E, I możecie sobie myśleć, że to są tylko wybrane jakieś tam wyjątki. Nie. To są rzeczy, które ja czytam, ale już teraz już nie czytam, czytam, nie czytam, ale które czytałam codziennie od miesięcy. Codziennie, każdego dnia takich komentarzy pojawia się przynajmniej kilka, kilkanaście, słuchajcie. Ja doszłam do momentu, gdy ja nie mogłam już tego czytać, więc poprosiłam kogoś o to, żeby mi pomógł moderować komentarze lub je usuwać.
Poprosiłam kogoś o to, żeby mi pomógł moderować komentarze lub je usuwać.
Chcę zrobić. I ja w sumie nawet nie zdążyłam na tego es em es-a mu jakoś powiedzieć, co ja chcę, bo w rozmowie telefonicznej, jak ja mu powiedziałam, żeby udostępnił tego mojego maila, albo że ja nagram takie oświadczenie, on w zasadzie się do tego nie ustosunkował. Nie powiedział, że no dobra, na przykład opublikuję, albo dobra, nagraj, ja to udostępnię, tylko powiedział, żeby, że on się musi...
Kolejny zarzut. To ja byłam po drugiej stronie telefonu, to ja rozmawiałam z Bartoszem, a później z Danielem i ja jestem matką Marceliny, tak samo jak ja byłam osobą, która zemdlała. Ym...
Ym...
Po prostu to jest kolejny z tych, wiecie co, głupszej rzeczy, słuchajcie, z całym szacunkiem, ale głupszej rzeczy dawno nie słyszałam, naprawdę. Ja w czasie tego, tej rozmowy z Bartosza z tą kobietą pisałam na czacie, właśnie w tamtej, właśnie tamtej rozmowy, na czacie właśnie w czasie live'a, pisałam też z trzema innymi osobami na, na Facebooku, więc łatwo to zweryfikować. Poprosiłam kogoś o to, żeby mi pomógł moderować komentarze lub je usuwać.
Tak, słucham.
No cześć, witam. No cześć, witam. No cześć, witam. Dobrze, to trzymaj się w takim razie ciepło.
Dzięki.
No, cześć, pa.
Cześć, pan.
O, słuchajcie. E, mam nadzieję, że po takiej dawce szczegółów, jakie usłyszeliście od e, koleżanki, nie będziecie mieć wątpliwości w całą tą historię. A jeżeli ktoś naprawdę nadal uważa, że zostało to w jakiś sposób zmanipulowane, zmyślone, to pomyślcie tylko, jakim cudem człowiek byłby w stanie wymyślać na bieżąco e, kłamstwa.
Tak uczą tylko największych tajnych agentów na świecie i tylko oni potrafią kłamać, jak po prostu sypiąc z rękawa. E, dziewczyna podała wam takie szczegóły, które są niezaprzeczalne.